Agents report that our insidious enemies have constructed a biotoxin factory. General, we request that you immediately deploy a commando team led by our fearless operative Black Lotus. Once the strike team locates the factory, the firestorm from our jet fighters will answer the GLA's futile threats.
This is MiG Leader. Target acquired. Target identified and in range. Prepare to fire on my command. My wingmen are destroyed. I can't find the target.
General, the GLA has a toxin facility inside China's borders. This facility must be destroyed before it becomes fully operational. If this facility is destroyed by conventional means, the toxin will spill into the Yangtze River, killing thousands. We must use the fire strike weapon to burn any trace of the vile chemicals. There are stinger sites defending the airspace around the facility.
Dzień dobry, moi...
You will have to lead a special forces team to take out those stinger sites and clear the way for our jet fighters.
We are the Red Guard.
Już? Dobra. Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Generals. Jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem.
Garrison the building.
Wiesz, co zrobimy, to sobie tych piechociarzy tutaj wsadzimy do tego budynku, ponieważ mamy specjalną misję komandoską. Co prawda mamy budynki, mamy bazę, ale nie możemy budować buldożerów. No to możemy budować tych oto tutaj dzielnych cwaniaków. Haker, już mówiłem wcześniej, to jednostka chińska, która potrafi zdobywać alternatywną drogą środki finansowe dla naszego wojska. Ale najpierw zobaczmy sobie, co mamy dzisiaj w umiejętnościach. O, to jest dobre. Możemy kraść pieniądze z wrogich
No system is safe.
centrów zaopatrzeniowych i też możemy rzucić miny. To będzie dobre. Rzućmy miny sobie tutaj.
Jako ochrona przeciwko wrogiej piechocie, bo to tylko będzie zaatakować głównie piechota wroga, no sporadycznie jakieś tam
No system is safe.
jednostki zmechanizowanej. Tu już widzimy problem, jaki jest którym do czynienia. Tu mam do czynienia generalnie z problemem pod tytułem wyrzutnie Stinger, które to wyrzutnie Stinger będą naszym głównym celem do zniszczenia.
No system is safe.
Ktoś sobie wszedł na minę i go wypieprzyło w kosmos.
No system is safe.
Mamy oczywiście bazę, jak już mówiłem wcześniej, tylko ta baza nam niewiele daje, co najwyżej możemy produkować piechotę. I to bojową piechotę dwóch rodzajów.
No system is safe.
Jak to się nazywa? Czerwona Gwardia i topicieli czołgów, nie? Tak, Hunter. Topicieli czołgów, skąd ta nazwa? Otóż miałem kiedyś tą grę po polsku. Miałem kiedyś grę po polsku i niestety, ale
No system is safe.
moja płytka, właściwie wersja z płytki, którą posiadałem, generalnie płytka się zniszczyła, tak? Na szczęście znalazłem sobie w internecie backup pod postacią pliku ISO, który pozwalał właśnie mi na odzyskanie jednej płytki, bo gra była na dwóch płytach,
No system is safe.
Need a transfer.
na instalacyjnej i na płycie z tak zwanej z grą.
Is it clear?
No system is safe.
Płycie z grą.
Batteries charged.
I przez to musiałem, tam jedna płytka mi się zniszczyła, druga mi się ostała, ale nie mogłem jej używać, bo to była właśnie ta, która mi się ostała, to była płytka z grą i ta, która mi się zniszczyła, to była płyta instalacyjna, więc musiałem jakby tutaj kombinować z plikami ISO. Do czasu, nie? Do czasu przejścia na Windows 10, kiedy to Windows 10 zmienił wszystko. Niestety.
Instructions received.
Dobra, mamy tych 9, 8 gości. I oni są o tyle fajni, że jeżeli wydają rozkaz hakowania internetu,
Preparing for credit transfer.
to oni będą nam co sekundę przysyłać 5 Dolarów za ten. Z internetu. No nie wiem, co oni tam robią. Bitcoin wtedy jeszcze nie było, więc podejrzewam, że po prostu włamują się na jakieś tajne konta i kradną pieniądze na nasze konto. Tak, haker, tak, chiński haker, tak, no to już widzimy, że znowu tutaj sobie jakby gra nie traktuje siebie poważnie.
What is it?
Tu zróbmy w ogóle tak, czarny los czwórkę.
I'm listening.
Ja dokończę w sumie moją opowieść w sumie, o właśnie, którą zacząłem, zanim zaczęliśmy hakować internet. W tym czasie powinno mi się wszystkie te pieniądze już, które potrzebuję, skumulować. Otóż, no jak mówiłem wcześniej, miałem wcześniej pliki ISO, tak, którymi sobie zastąpiłem moją oryginalną płytkę z Generalsem po polsku. Tego Generalsa miałem przez długie, długie lata po polsku. Niestety Windows 10 stwierdził, że nie będę miał Generalsa po polsku i nie będzie robił problemy z moją wersją gry. Co ciekawe, z wersją gry z First Decade też robił problemy. A wersje gry z First Decade musicie wiedzieć, że były mocno zapatchowane. Do tego stopnia, że no z First Decade na przykład wam nagrywałem Red Alerta dwójkę. Wersję Red Alerta dwójkę, tak? To rok temu, półtora roku temu w sumie. No i tutaj znowu przyszedł, jeśli chodzi znowu, bo to będą sytuacje miałem z Command & Conquer trójką. Przychodzi mi na pomoc Origin i jego kolekcja Command & Conquer Ultimate Collection, która dodaje wszystkie części Red Alerta właściwie od pierwszego Command & Conquer do no wszystkie Command & Conquery, tak, jakie wyszły, łącznie ze sławnym Tiberian Twilight, które to zdetronizowało Generalsa w kwestii bycia najgorszą grą serii Command & Conquer. <laughs> Dobra, wiecie co? Zróbmy to w ten sposób. Ponieważ tych gości, gwardzistów, mamy podwójnie.
Tear through their armor.
Więc wyprodukujmy sobie 5 tych
We'll tear through their armor.
tankistów.
We'll tear through their armor.
Give me a job.
Antytankistów, tak? Tak, hakerzy za każdym razem, tak jak zwykła piechota, awansują.
We'll tear through their armor.
Ja to nie mówiłem, ale piechotę, wszystkie jednostki oczywiście poprzez swoje działania bojowe, czy też jak tutaj widać niebojowe, awansują na poziomy doświadczenia. Wyjątkiem jest oczywiście buldożer, który tutaj za budowanie jednostek nie dostaje nic, bo budowanie jednostek najwyraźniej nie jest...
We stand together.
Budowanie budynków nie jest na tyle
Together.
Got it.
odpowiednie dla... Znaczy nie jest na tyle...
We stand together.
Co chcę powiedzieć? Nie wspiera na tyle działalności promilitarnej, że doświadczenie za budowanie budynków jest no, niewydawane, tak?
We stand together.
No, to chciałem powiedzieć. Natomiast już hakowanie internetu jako działalność promilitarna dla budżetu wojskowego jest jak najbardziej jest tutaj pożądana, pochwalana i generalnie jest super.
Enemy tanks out there? Yes, General.
Dobra, mamy tutaj piechociarzy.
Tank hunter here. Yes, the People's Army.
W sumie pokażę wam coś, bo to jest ciekawe właśnie, jeśli chodzi o właśnie te wyrzutnie Stingerów.
Yes, sir. Understood.
Ponieważ jak mówiłem wcześniej, wyrzutnie Stingerów to wyrzutnie z, tak naprawdę wieżyczka, która tak naprawdę składa się z
Right away. They cannot destroy China!
trzech gości siedzących pod zamaskowanym budynkiem. I jednostki oparte o broń maszynową są bardzo skutecznie, w stanie bardzo skutecznie ją zniszczyć.
Unit lost.
O, za
Foreign devil.
każdym razem jak zniszczymy tutaj wrogie siły, to dostajemy wsparcie.
I'm carrying the big gun. We are the Red Guard. Track down the enemy.
To dobrze, bo dzięki temu nasze wojsko się rozwija i rozrasta.
Track down the enemy.
Unit lost.
Get.
Ojej, przyjechało dziadostwo.
Yes, General.
Wrogi pick-up konkretnie. Okej.
China's rocket soldier.
Tutaj pierwsze trzy wieżyczki to nie stanowią żadnego problemu. Gorzej jak będziemy musieli pójść za rzekę.
Moving rocket launcher. The enemy! Track down the enemy. Moving rocket launcher. Dead in their tracks.
Zobaczymy, czy na tyłach tutaj nic nie siedzi. Raczej nie. Czy wojska, bo mimo tego, że mamy do czynienia tutaj z mgłą wojny w tej grze, to nasze wojska są całkiem dobrze, mają dobry zasięg widzenia.
The enemy.
Dzięki czemu nie ma ciemnych plam na...
There are no Stinger sites on the radar, General.
O Jezus.
Throw everything at them.
The nearest MiG fighters are being dispatched from an airfield
Wzięli terroryści.
Get them.
in Chengdu. Destroy the remaining Stinger sites to clear the way for us.
Throw everything at them.
Jeszcze to badziewie, cholera, nienawidzę tego.
Defenders of peace. Let's find the tank. The enemy. I'm carrying the big gun.
Trzecia tutaj do rozwalenia wyrzutnia Stingerów.
General, the MiG fighters are en route. There are still two Stinger sites defending the toxin facility. Move in and destroy them.
Aha. Fajną rzeczą byłoby tutaj rzucenie bomb.
Yes. Moving now, sir. Yes, sir.
Tylko nadzieję, że tutaj kroczący tutaj robotnicy nam tego nie zneutralizują.
Moving now, sir.
Ale dobra, chodzi o to, żeby właśnie ten traktorek sobie
The GRA have toxin tractors in the area.
się nadział na tę linię.
They are armed with bioweapons. Black Lotus can disable this vehicle while the tank hunters destroy it. General, the GRA have captured one of our war factories.
Mhm.
Use Black Lotus to regain control of it so we can build tanks and more.
No i sam się dziad rozwalił. No i bardzo dobrze, o to mi chodziło. Oczywiście tutaj gra nam sugerowała, żebyśmy wykorzystali naszą tajną agentkę Czarny Lotos, żebyśmy ją właśnie wrzucili, znaczy żebyśmy użyli tej umiejętności, tak?
I'll get through. Sure.
Hakowania pojazdów.
That's right.
Ale ja już tam nie będę się w to bawił. Agentka Czarny Lotos posłuży za to nam do zdobycia gotówki.
Watch my back.
Ona jest niewidzialna, aczkolwiek jeżeli cokolwiek robi, czy właśnie aktywuje, czy znaczy neutralizuje pojazdy, czy przyjmuje budynki, czy też kradnie gotówkę, to ona staje się widoczna, przez co wrażliwa na ataki nieprzyjaciela.
Their building is ours.
Dobra, wracaj do bazy, moja droga.
Quickly. Uplink cables ready.
A wy co? Do roboty!
I'll suck the internet dry.
A wiem, pewnie ta animacja ich zrestartowała. Głupota, ale okej.
I'm listening.
Można by spróbować jeszcze sobie tutaj doszkolić paru piechoty. Piechoty więcej.
We'll tear through their armor.
W sumie czemu nie?
Enemy tanks out there? Through their armor. China's rocket soldier. Tear through their armor.
Standing attention.
To zawsze na propsie.
On the hunt. We'll tear through their armor. We'll tear through their armor. I like the big targets. Let's find the tanks. Track down the enemy.
We stand together.
Ready for orders. Tank hunter here.
We are the Red Guard.
I'm carrying the big gun.
We stand together.
Dobra, poczekajmy na się nam tutaj posiłki doszkolą.
China's rocket soldier.
We stand together.
I'll get through. Let's move.
I'm carrying the big gun.
No, jeszcze jedna jednostka.
We stand together.
Enemy tanks out there? China's rocket soldier. I'm carrying the big gun.
Z shiftem ciach, dobra.
Yes, General.
A następnym celem będzie zajęcie tej oto fabryki wojennej. A zanim to nastąpi, jeszcze musimy zniszczyć ten tutaj oto wyrzutnie Stingerów.
Track down the enemy.
Dobra, wiecie co? Zróbmy to może w ten sposób, że
Throw everything at them. The enemy.
Congratulations, General. You have been promoted. The MiG fighters are closing in on your position, General.
Attack that one.
Destroy the last Stinger site near the toxin facility.
dostajemy oczywiście wsparcie, bardzo dobrze.
I like the big targets.
Defenders of peace.
On the hunt. China's rocket soldier. Yes, General.
Bardzo dobrze, dostajemy wsparcie.
Moving rocket launcher.
Możemy się spróbować pozbyć tego traktorka, co tutaj sobie lata.
Let's find the tank. Get them.
Co tutaj sobie jeździ właściwie, nie lata.
Track down the enemy.
Lata czy lata co innego. Piechota niech się piechotą zajmie, a wy, panowie...
Tank hunter here. Yes, General.
Chłopaki, moment, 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 moment. Każdy niech ma swoje cele, dobra?
Moving rocket launcher. Yes, General.
Bo tak to się pogubimy.
Unit lost.
Track down the enemy.
O właśnie, o właśnie.
Moving rocket launcher.
O kurde, oni nam tutaj rozpierdzielili
Let's find the tank carrying the big gun. Track down the enemy.
wojska. No nie, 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 niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze. Dobra.
Yes, General. Dead in their tracks. Get them.
Się zastanawiam, można by spróbować, ale najpierw trzeba by się tego chujka pozbyć.
Let's find the tanks.
Można by się usadowić w tych właśnie budynkach tych dwóch, nie? Co tutaj są. I w ten sposób się bronić. Dobra, ale niech przyjedzie tutaj ten dziadek.
Yes, General.
Znaczy dziad.
Throw everything at them.
Unit lost.
Okej.
Attack that one.
Dobra, rozwalone. Okej.
China's rocket soldier.
Ile mamy tych Rocket Soldiersów?
Track down the enemy.
The People's Army.
Wystarczająco dużo. Okej.
We are the Red Guard.
Enemy tanks out there? Yes, General.
No, wsadźmy na chwilę, wsadźmy piechurków.
Turning attention.
I'm listening.
A Czarny Lotus niech podejdzie tutaj, a właściwie tutaj. Okej. Terroryści. Nie, to są zwykli cywile. Czasem ich ciężko od terrorystów odróżnić.
Dobra.
Give me a job. Let's move. Quickly.
Zobaczcie, że nie robiłem nigdy do tej pory jeszcze zapisu profilaktycznego.
Ready for transfer.
Zhakujmy ten budynek. Znaczy, przyjmijmy go na nowo, bo to jest nasz budynek, cholera jasna. Sobie terroryści zajęli naszą fabrykę wojenną, co to ma być?
Their building is ours.
No. I możemy teraz budować... O, fajnie.
I like the big targets. Track down the enemy.
W takim razie weź, wyrzućmy wszystko tutaj.
China's rocket soldier. Track down the enemy.
Dobra. Aha, dobra. Pierwsze, co chcemy zrobić, to zbudujmy Gatling tanka jeszcze.
We are the Red Guard.
Dobra, ale wiecie co? Ja tutaj zakończę odcinek, bo on trwa wystarczająco długo.
Understood.
Ja byłem Julius Vandelf w takim razie. To były Generals do następnego odcinka. Na razie, cześć.